Dzień dobry, witam serdecznie. Objętość słupa prawidłowego, ostrosłupa prawidłowego trójkątnego A B C S, tak jak na rysunku, jest równa siedemdziesiąt dwa. Dobra. Promień okręgu wpisanego w podstawę A B C tego ostrosłupa jest równy dwa. No to mamy. Oblicz tangens tego kąta między wysokością tego ostrosłupa i jego ścianą boczną. Czyli ten alfa z wysokością ostrosłupa i jego ścianą boczną, czyli do wysokości ściany bocznej. I teraz, kochani, pierwsza rzecz. Wiemy, że jedna trzecia, jeżeli wpisany wysokości ściany bocznej, jest równe dwa, bo to jest promień. Czyli wysokość jest równy sześć. Jeżeli sześć jest wysokość, to my wiemy jeszcze, że A pierwiastka z trzech na dwa, bo tak jest wzór na wysokość, jeżeli A jest krawędzią, jest równy sześć. Czyli A pierwiastka z trzech jest równy dwanaście, czyli trzy a jest równy dwanaście pierwiastków z trzech, pomnożyłem przez pierwiastek z trzech, czyli A jest równy cztery pierwiastki z trzech. Dobra. I teraz tak. Mamy tą krawędź, mamy A. Wysokość teraz, kochani. Jak policzyć wysokość? No tą wysokość możemy policzyć, skoro objętość tutaj jest siedemdziesiąt dwa, tak? To my wiemy, że jedna trzecia razy pod podstawę to do kwadratu, czyli cztery pierwiastki z trzech do kwadratu, to będzie szesnaście razy trzy po prostu, czyli czterdzieści osiem. To będzie czterdzieści osiem pierwiastków z trzech na cztery i jeszcze razy wysokość i to wszystko jest równe siedemdziesiąt dwa. Dobra. dwanaście na cztery, czterdzieści osiem na cztery, dwanaście na trzy to jest cztery. cztery pierwiastki z trzech h. Mnożymy razy pierwiastek z trzech obie strony, czyli cztery wysokości, cztery, przepraszam, razy trzy, dwanaście wysokości jest równe siedemdziesiąt dwa pierwiastki z trzech. Czyli wysokość jedna będzie równa sześć pierwiastków z trzech po prostu. I teraz jak mamy tą wysokość, to tangens tego kąta to będzie tangens kąta alfa będzie równy jak dwa do właśnie tejże wysokości, która nam tu wyszła, sześć pierwiastków z trzech. Tak. A to jest równe pierwiastek z trzech na Nie, moment. Dwójka się skróci. Tu będzie jeden, tu będzie trzy. Tak, dobrze. Czyli będziemy mieć jeden przez trzy pierwiastki z trzech. Mnożymy przez pierwiastek z trzech licznik mianownik, to mamy pierwiastek z trzech przez pierwiastek z trzech razy trzy to jest trzy i razy trzy jest dziewięć. Dobra, rozszerzenie. I koniec. Dziękuję serdecznie za uwagę. Zapraszam do poprzednich odcinków.